Jestem człowiekiem sukcesu. W Anglii mówi się na takich jak ja menedżer wszystkich section liderów. Jestem dowodem na to, że praca w brytyjskiej fabryce to nie tylko taśma z kurczakiem, dwanaście godzin dziennie, sześć dni w tygodniu. Jestem żywym dowodem na to, że aby w Wielkiej Brytanii zdobyć pozycję menedżera, senior menedżera, regional menedżera, general managera, to wcale nie trzeba urodzić się długonogą Rosjanką. Nawet dla takiego faceta jak ja jest szansa, aby być wyżej niż przeciętny robol na emigracji. Najprostszym przepisem na to jest dużo obserwować i od razu reagować. Więc jeśli na fabryce ktoś rzuci piłkę i krzyknie aport, to najpierw sprawdzasz, jak wysoko ten ktoś stoi. Jeśli stoi niżej od ciebie, dajesz mu dyscyplinarkę za rzucanie piłką po hali produkcyjnej. Jeśli w fabrycznej hierarchii stoi na równi z tobą, donosisz na niego. A jeśli osoba, która rzuciła piłkę, stoi nad tobą, to z wywalonym językiem i uśmiechem na buzi za tą piłką biegniesz. No i gratulujesz mu świetnego rzutu. Zaczynałem jak wszyscy. Ugotowane grzyby kładłem na linii C, a puste kartony wywoziłem na śmietnik paleciakiem.
Oj, chyba nie wszyscy.
Kochany, ja nie mówię, że wykładanie grzybów na linię to jakiś grzech. Po prostu wstyd. Zresztą widzę, jak trzymasz kamerę. Kładłeś grzyby, tylko teraz ci wstyd. No i na naszą linię często przychodził szef i coś tam sobie żartował w języku angielskim. I ja na przykład wiedziałem, że żartował z nas, bo znałem język angielski. Ale do końca nie kumałem, dlaczego wszyscy się z tych żartów tak bardzo śmieli. No i szybko zrozumiałem, że bezpiecznie jest w brytyjskiej fabryce żartować w języku angielskim, bo niewiele osób ten język zna. Pomimo wymogu znania języka angielskiego podczas rozmowy kwalifikacyjnej na produkcję, praktycznie nikt w tym języku nie mówił. Dziś to jest oczywiście nieistotne. Dziś każdy pracownik nazywa się Aleksander i Nikola, a wszystkie zarobione funty wysyła prosto do Bułgarii. Ale ja nie o tym. Na naszą grzybową linię bardzo często przychodził szef, a dowiedziałem się, że był to szef, bo miał czapkę innego koloru. My wszyscy robiliśmy w niebieskich czapkach, a on miał białą. I ja wtedy pomyślałem sobie, że zrobię wszystko, aby któregoś dnia mieć białą czapkę. Kosztem, kurwa, wszystkiego i wszystkich. Cały czas pozostawałem wierny mojej złotej zasadzie. Kiedy piłkę rzuca niższy od ciebie, miażdżysz go. Kiedy piłkę rzuca równy tobie, raportujesz. Natomiast kiedy wyższy, aportujesz. Szef, w żartach oczywiście, mówił, że widzi na linii bardzo dużo Polek, a on uwielbia Polki. Mówił zawsze, że miał w swoim luksusowym życiu bardzo dużo Polek, bo Polki według niego w stosunku do Brytyjczyków są łatwe. No i zasada awansu w takich okolicznościach jest e, bardzo prosta. Nie, nie, nie ciśniesz mu, bo tą cholerną niebieską czapkę będziesz nosił do końca dni. E, swoich albo fabryki. Zapamiętaj sobie, skoro wszyscy śmieją się razem z szefem, bo kompletnie nie rozumieją, o czym mówi, to ty śmiejesz się najgłośniej. I o to w tej całej zabawie chodzi. No więc kiedy ja najgłośniej śmiałem się z żartów szefa, to tak właśnie zaczęła się moja ścieżka awansu. E, możesz kompletnie nie rozumieć brytyjskiego poczucia humoru, ale jak chcesz mieć lepszą czapkę, to pamiętaj, nie ma nic śmieszniejszego niż twój szef śmiejący się z ciebie, Przy tobie. Śmiejesz się oczywiście razem z nim. Twój śmiech nie musi być absolutnie szczery. Wystarczy tak odpowiednio podrygiwać ciałem, kiedy przychodzi na to twoja pora. A i ten sztuczny śmiech też z czasem przyjdzie. Ucz się go na przykład od Anglików. Anglicy są mistrzami sztucznego śmiechu. No i szef jak to Brytyjczyk. Pił herbatę wyłącznie z mlekiem. No więc szybko nauczyłem się, jakim samochodem szef dojeżdża do pracy. To jest dziwnym zbiegiem okoliczności, zawsze auto z siódemką w nazwie. B M W siedem, Audi A siedem, u was też tak jest. No i za każdym razem czekałem z tą mleczną herbatą w ręku, ilekroć szef szedł z parkingu do fabryki. Oczywiście nigdy nie usłyszałem dziękuję. Zawsze dostawałem w oczy jakimś czerstwym żartem, że na pewno dodałem do herbaty trucizny, aby szybko przejąć stanowisko szefa. Czasami słyszałem żart, że nie ma tam mleka, tylko coś ode mnie. Ale zasada, jaką się kierowałem, zawsze była prosta i na te chujowe żarty zareagować mogłem tylko w jeden sposób. Zawsze starałem się robić ten podrygujący ruch ciała. <laughs> Aha, nie wiem, czy wspominałem, ale sponsorem przepisu na sukces wywiadu ze mną jest INCOGNI. Taki serwis, który psuje zabawę firmom zbierającym, przetwarzającym i odsprzedającym wasze cyfrowe dane za grubą kasę. INCOGNI to serwis, który za waszą zgodą jest w stanie wyśledzić absolutnie wszystkie firmy, które weszły w posiadanie waszych wrażliwych danych, a następnie zmusić je do całkowitego usunięcia ich. Osobiście nie wiedziałem, o jak dużej skali problemu mówimy do momentu, aż sam nie zacząłem korzystać z INCOGNI. Okazało się, że moje namiary leżą aż w dziewięćdziesięciu czterech miejscach. Jak się tam dostały? No na pewno ja ich tam nie umieściłem. Aby zapukać do drzwi wszystkich firm, które nielegalnie weszły w posiadanie waszych danych, wystarczy wykonać dwie proste czynności. Po pierwsze, założyć konto na stronie INCOGNI. Link do aplikacji znajduje się w opisie do filmu. Po drugie, wyrazić zgodę, aby serwis działał w waszym imieniu i na wasze zlecenie usuwał dane z serwerów do tego nieuprawnionych. Prosty interfejs INCOGNI pokazuje, w ilu miejscach wasze dane namierzył i z ilu miejsc te dane skutecznie usunął. Kiedy ja zaczynałem przygodę z INCOGNI, dane zmywaka leżały w dziewięćdziesięciu czterech miejscach. Od tamtej pory czterdzieści z tych miejsc nie mówi już do mnie cześć, tylko dzień dobry, panie Tomku. Zapraszam do linku w opisie, jeżeli firmom zewnętrznym chcecie ograniczyć dostęp do waszych danych, a dodatkowo niespecjalnie lubicie, kiedy ktoś te dane sprzedaje na lewo i prawo. Natomiast pierwsze sto osób, które kliknie w link w opisie, otrzyma dwadzieścia procent zniżki na serwis. No więc robiąc to, co robię, bardzo szybko zostałem poddany pierwszemu testowi. Dostałem pod swoje skrzydła pięć osób. Trzech chłopaków z Polski, jednego Litwina i jednego Łotysza. No i zasada była prosta. Oni mieli pracować, a ja miałem raportować wyniki i ewentualnie podkręcać śrubę tam, gdzie się da. Dostałem też, i tu nie żartuję, pięćdziesiąt pensów na godzinę więcej oraz czerwony czepek. Jak Boga kocham, czerwony czepek. I pięćdziesiąt pensów na godzinę więcej. Ty wiesz, ile kolor tej czapki i ta podwyżka dają władzy tam w środku? Jesteś liderem, jesteś Polakiem, masz czerwoną czapkę i zarabiasz pięćdziesiąt pensów na godzinę więcej niż inni Polacy. No i ten kolor. Coś pięknego. Szybko nauczyłem się, że w fabrycznej ścieżce kariery nie ma miejsca na coś takiego jak szacunek do ludzi. Szacunek do ludzi zwyczajnie się nie opłaca. A nie opłaca się mieć czegoś, czego nie opłaca się mieć. Chcę, żeby to wybrzmiało.
Jedyny pozytywny feedback, jaki kiedykolwiek wystawiłem mojemu podopiecznemu, to jesteś świetny w wiecznym opóźnianiu planów produkcyjnych. Nie chcę cię widzieć na oczy, dopóki szybciej nie będziesz pakował tej cebuli. Tak, ja wiem, że potem po pracy albo na przerwie oni mnie straszliwie obgadywali. Przeklinali na mnie i jechali po mojej rodzinie trzy pokolenia wstecz. Ale do kogo w tym wszystkim należała czerwona czapeczka na oddziale? No, do kogo? Moja czapka jest moja. Chcę, żeby w tym wywiadzie to wybrzmiało. Aha, mój szef co dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut wychodził z fabryki na fajka. No tak się tutaj lokalnie mówi, no wychodził zapalić papierosa. Często, nawet bardzo często. Mi osobiście papierosy całe życie śmierdziały, no ale wiadomo, biała czapka oznacza wyrzeczenia. Dla mnie uzależniony od papierosów szef oznaczał tylko jedno. Droga do białej czapki wiedzie przez fabryczną palarnię. Ja po prostu musiałem polubić papierosy i palenie samo w sobie. W ogóle dużo ludzi zdaje się nie rozumieć, czym dla osoby pracującej na fabryce jest proces wyjścia na papierosa. Jeśli podczas pracy na linii ludzie opowiadają sobie trzydzieści pięć do czterdziestu procent prawdy, to na palarni dają z siebie sto dziesięć do stu dwudziestu procent. Mój szef to samo, w biurze patrzył na mnie z takim ciężkim wyrazem twarzy, a na fajku rozmawiał ze mną jak z bratem. No i co jeszcze do tej mojej historii sukcesu można dodać? Na pewno to, że szef bardzo lubił śmiać się z twardego wschodniego akcentu. Czasem, kiedy do niego mówiłem, on tak teatralnie nadstawiał ucha. To taki stary brytyjski numer. Udawał, że rozszyfrowuje literka po literce, co do niego mówię. A potem totalnie przekręcał to wszystko, co do niego powiedziałem i zamieniał to w jakiś przedszkolny dowcip. Na cały głos pytał mnie: twoja matka co? Co zrobiła temu gościowi? No dokończ to zdanie, jestem cholernie ciekaw. A, bo ty mówiłeś o wykonaniu planu. <laughs> Sorry, jakoś tak nie zrozumiałem. <laughs> No i w tych chwilach śmiejesz się z nim i tak podrygujesz tym ciałem. <laughs> Ludzie mi często mówili, że to jest poniżające. No to, kiedy szef udaje, że mnie nie rozumie. Albo poniżający jest fakt, że nie palę, ale palę. Przypominam jednak, że ci sami ludzie nadal noszą niebieskie czepki, a ja nosiłem już czepek czerwony. Nawet niespecjalnie mi ten niebieski pasował. No bo sam powiedz, jak to wygląda. To ma nawet na sobie napis. Jestem każdy. W drodze do granatowej czapki, a więc poziomu wyżej, miałem tak naprawdę dwa rodzaje przeciwników. Okej, trzy rodzaje przeciwników, jeśli liczyć moją osobistą godność, ale nie o to w karierze na brytyjskiej fabryce chodzi. Godność nie jest w tym momencie najważniejsza. Nie jest dla mnie problemem śmiać się, kiedy szef się śmieje. Palić, kiedy szef pali. Krzyczeć na niewinnych ludzi, kiedy akurat szef przechodzi obok mnie. Albo sztucznie zawyżać wyniki produkcji, tak aby pod koniec zmiany szef powiedział do mnie: o to to. Zapytasz mnie o te kolory czapek, no to trochę jak z kolorami pasów w karate. Ćwiczyłeś w ogóle karate? Bo patrząc na ciebie, to o karate wyłącznie czytałeś. Ale zasada z czapkami na fabryce jest identyczna. Idziesz przez gruz tak długo, aż dostaniesz czapkę wszystkich czapek. No i teraz, kiedy nosiłem czerwoną czapkę, moim celem była granatowa. Jednym rodzajem przeciwnika, o dziwo dość łatwym do pokonania, jest w tych okolicznościach rodzina. Yy, nie moja rodzina. Moja rodzina jest w porządku.
Przynajmniej tak długo, jak niczego ode mnie nie chce. Moja rodzina jest okej, tak długo jak ze sobą nie rozmawiamy. W pracy natomiast moim przeciwnikiem jest rodzina dyrektora regionalnego i pozostałych wysoko postawionych osób z biura. Ilekroć czuję, że nadchodzi ten dzień, kiedy czerwoną czapkę nareszcie zmienię na granatową, to wówczas bez żadnego ogłoszenia, bez żadnego konkursu, bez żadnego wcześniejszego poinformowania, nagle moim przełożonym zostaje jakiś dzieciak znikąd. I teraz mówię serio, kiedyś byłbym pełen podziwu. Serio, poszedłbym do biura i zapytał, ej, co to za zdolniacha, jak dostał tą pracę? Dziś natomiast, nauczony doświadczeniem, idę do palarni i pytam, czyj to jest dzieciak. No i szybko okazuje się, że to jakiś chrzestny regionalnego, najmłodszy kuzyn generalnego, albo kolejny dzieciak tej babki z H R. No i czy ja się w takich chwilach załamuję? <laughs> No nie. Może pokrzyczę tego dnia trochę na chłopaków z pracy i powiem o jeden raz za dużo, że do niczego się nie nadają. Może po takiej nominacji przez dwa tygodnie nie odbieram telefonów od żony, ale nigdy się nie załamuję. Za długo tu po prostu jestem, aby wierzyć, że jakiś lokalny chłopaczek znikąd, który świeżo po ukończeniu szkoły zanurza się w tym całym produkcyjnym bagnie, długo tu wytrzyma. Wiem już, że jeśli plany produkcyjne go nie wykończą, to na bank wykończy go kultura organizacyjna tego miejsca. Jaka jest w ogóle kultura organizacyjna na brytyjskiej fabryce? My to nazywamy spychologią, po brytyjsku blameology. Gdyby chcieć to przetłumaczyć na polskie realia, to trochę jak zrzekanie się spadku po zmarłym, zadłużonym wujku. Zawsze jest tak, że ktoś coś zrąbie, ktoś czegoś nie dopilnuje i zaczyna się szukanie winnych. No i osoby, które są tu najdłużej, spokojnie winę przerzucą z siebie na kogoś innego. No i ta wina, koniec końców, dotrze do naszego nowo przybyłego chłopaczka w granatowej czapce. Jak on się biedny wybroni, skoro nadal mieszka z rodzicami? Jak wytłumaczy niewyprodukowanie osiemdziesięciu tysięcy paczek produktu, skoro mama nadal wiąże mu buty, a do pracy daje pudełko z lunchem? Te, w sensie pudełko śniadaniowe. Ten rodzaj przeciwnika jest łatwy, bo obumiera sam. Nigdy nie pytasz, czy taki chłopaczek przeżyje. Zawsze pytasz, kiedy umrze. No i trzy miesiące temu chłopaczek o imieniu Caden usłyszał kilka bardzo nieprzychylnych inwektyw, bo zbyt dużo ludzi puścił na te, no, ee, wakacje. Chciałem powiedzieć holiday'a. Zbyt wiele osób puścił na wakacje i produkcja stanęła. No i chłopak zgodnie z przewidywaniami nie wytrzymał ciśnienia oskarżeń. Caden zaczął na całe noce zamykać się w biurze i unikać ludzi. No a potem wziął trzymiesięcznego sika. Yy, znaczy zwolnienie chorobowe. My tu w Wielkiej Brytanii mówimy na to siki. Zwolnienie chorobowe. A po tym okresie Caden wyparował. Tak zwyczajnie. Znacznie gorszym przeciwnikiem na drodze kariery jest wysoko postawiona osoba z Europy Wschodniej. Ja nie twierdzę, że taka osoba jest mądrzejsza albo lepsza ode mnie. Twierdzę tylko, że jest dokładnie tak samo uparta. No i taki właśnie był Gustavs, chłop, którego w ostatniej chwili wrzucono na należne mi miejsce. Obaj robiliśmy dokładnie tyle samo, żeby się podlizać. Ja na przykład odbierałem telefony z fabryki, kiedy byłem z rodziną na wakacjach. Gustavs odbierał telefony z fabryki, kiedy był z rodziną na wakacjach. Moją przewagą było to, że z Polski do Wielkiej Brytanii jest bliżej niż z Łotwy do Wielkiej Brytanii. Żeby się podlizać, ja na przykład przestawałem dziecku gotować w niedzielę obiad i pędziłem do fabryki. A Gustavs potrafił dzieciaka nie odebrać w ogóle ze szkoły, tylko pędził do fabryki, bo zadzwonił szef. Ja po godzinach wysyłałem szefowi sugestie, jak poprawić wydajność na liniach. No i Gustavs wysyłał szefowi maile, Jak zamawiać mniej agencji, a wykonać dokładnie tyle samo. Mówię ci, koleś z Europy Wschodniej to najgorszy możliwy przeciwnik, jeśli obu wam zależy na białej czapce. No to teraz tak. Na pewnym etapie jeden z chłopaków z produkcji mógł mi na temat Gustafsa to i owo powiedzieć. Ja mam ogólnie słabą pamięć i z reguły dużo nie pamiętam, bo generalnie w ogóle staram się ludzi nie słuchać. Ale jedną rzecz mogłem całkiem dokładnie zapamiętać. Na przykład to, że Gustavs po godzinach zajmował się w domu podrabianiem kart debetowych i kredytowych. Jak się dowiedziałem, nie jest takie specjalnie trudne, a Gustavs miał z tego całkiem niezłe pieniądze. A to wszystko powiedział mi w nerwach chłopak, któremu Gustavs nie zapłacił za ostatnią przysługę i podobno zagroził mu pobiciem albo ujawnieniem jakichś ciekawych faktów. No i teraz pytanie, co ja mogłem z taką informacją Gustavsie zrobić? Zrobić mogłem generalnie wszystko i nic. Ale jeśli przeciwnik twojego rozmiaru krzyczy aport, to powiem może tak. Byłem bardzo zdziwiony, kiedy pewnego dnia do fabryki przyjechała policja. Faceci w mundurach weszli do fabryki i zdziwionemu Gustavsowi założyli kajdanki, po czym wyprowadzili go z budynku. Kompletnie nie wiem, jak dowiedzieli się, że facet po godzinach lubił bawić się plastikiem. Nie mam pojęcia, jak dowiedzieli się o tym, że facet wytapiał karty bankomatowe i programował na nich chipy. No po prostu nie wiem. Byłem dokładnie tak samo zdziwi- zdziwiony jak ty teraz. A że stało się to cholernie szybko i dosłownie nikt nie spodziewał się tak szybkiej utraty menadżera, stanowisko rykoszetem spadło na mnie. Funt pięćdziesiąt na godzinę więcej i granatowa czapka. Ja to traktuję jak zapłatę za moje zrywanie się o trzeciej nad ranem, bo w fabryce brakuje wsparcia na moim szczeblu. To za przerwane wakacje z rodziną, bo fabryka bez mojej pomocy nie wyrobi wakacyjnej promocji. To zapłata za te wszystkie papierosy wypalone w kantynie. To wszystko zapłata za moje ciężkie poświęcenie. Tańczymy razem, ale upadamy zawsze sami. Zapytasz, w jakim miejscu dzisiaj jestem. W końcu od momentu, kiedy zasłużyłem sobie na tą czapkę, minęło już trochę czasu. Przez długi czas konsekwentnie robiłem swoje. Nadal pracowałem w fa- Nadal pracowałem w fabryce z jedzeniem. Brytyjskim jedzeniem. Zabawne, że w dzisiejszych czasach nawet klocki Lego mają etykietkę, aby ich nie jeść. A brytyjskie jedzenie nie. <laughs> No więc nadal robiłem swoje. Jeśli w wolny weekend jednocześnie chciała mnie i moja rodzina, i fabryka, wybierałem fabrykę. No i na pewnym etapie mojej ścieżki kariery odeszła żona, ale pff, weź. Droga po białą czapkę wymaga poświęceń, nie? A jak ludzie z produkcji cisnęli mnie, że chcą podwyżek, to zamawiałem im szkolenie z sukcesu i webinar o jakimś zdrowiu psychicznym czy inne gówno. Chciałem po prostu, aby nauczyli się, że pieniądze nie są w pracy najważniejsze. Najważniejsza w miejscu pracy jest równowaga i balans. A i słuchaj tego, <laughs> na którymś etapie narkoman Irek opowiedział mi fajny dowcip. Naprawdę się uśmiałem. Irek porównał narkomanów do świątecznych choinek. Kiedy choinka umiera i narkoman umiera, to pozostają po nich tylko rozsypane igły. <laughs> <clears throat> No ale ja nie o tym. Kilka tygodni temu byłem na jeszcze jednej niepozornej imprezie pracowej. Bawili się tam wszyscy wielcy z naszego zakładu pracy, więc pomyślałem, że też pójdę i zarobię parę punktów. Rozumiesz, no, z tym się pośmiałem, chociaż kompletnie nie pamiętam już, jak to jest szczerze się śmiać. Z tamtym poszedłem na papierosa, chociaż do dziś nie nauczyłem się palić. Wysoko postawionej babce z zarządu przedstawiłem kilka pomysłów na przyspieszenie produkcji. No i co z tego, że pomysły ukradłem od Gustafsa? Jemu te pomysły na spacerniaków Lincoln do niczego już nie są potrzebne. Ale stała się też jedna bardzo niespodziewana przeze mnie rzecz. Przez całą noc nie tylko chodziłem za moim szefem krok w krok, ale co chwilę przynosiłem mu nowego drinka. No i na pewnym etapie szef przeholował i zaczął mówić troszeczkę za dużo. Jakieś nic nieznaczące pierdoły, na przykład, że anonimowo zaczepia jedną dziewczynę z produkcji. Czasem po prostu wszyscy wypijemy o jeden kieliszek za dużo i powiemy o jedną rzecz za wiele. Aport. Dobry wieczór, patroni. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wyraźnie pokazał wam drogę do sukcesu w Wielkiej Brytanii. To nie jest trudne, czasem tylko trochę uwiera w moralność. Totalnie nie wiem, skąd wzięło się pojęcie jeśli Polak ci nie pomógł, to już ci pomógł. Ogromne podziękowania w tym tygodniu wysyłam do tych najbogatszych z was. Na imprezie świątecznej bezpieczni byliby ze mną Adam Pietura, Jarosław Góra, Anna Jakubowicz, Grzegorz Włodarczyk, Paweł Gruca, Paweł Kozłowski i Krzysztof Bryja. A na koniec dobre słowo. Kto powiedział, że praca w korpo jest stresująca? W zeszłym miesiącu skończyłem dwadzieścia siedem lat. Czuję się znakomicie. Do następnego.